ósmego października Koło terenowe Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Brudzowicach świętowało jubileusz dziesięciolecia istnienia koła.
dziesięć lat temu, minęło to już chyba w lutym, jak się nie mylę. Mamy to wszystko w kronice opisane. Siedem osób nas zakładało w szkole, bo nie mieliśmy gdzie. No a później za dwa tygodnie coraz więcej osób, coraz więcej i mamy. Spotykamy się, bawimy się, jeździmy sobie na wycieczki, na wczasy. Tak się staruszki bawią.
Obecnie Koło terenowe w Brudzowicach prężnie działa i liczy ponad stu członków.
Tutaj mamy możliwość się spotkania, integracji takiej, z, razem się tutaj spotykamy, gościmy, biesiadujemy, razem wyjeżdżamy na wycieczki, razem różne organi- organizujemy różne imprezy takie typu powiedzmy sprzątanie świata, wieczonki, co integruje na pewno tutaj naszą społeczność, przede wszystkim seniorów, prawda, bo seniorzy są pozamykani w domu, to człowiek jest troszeczkę taki zagubiony, prawda, a jeżeli ma możliwość spotkania się z tymi osobami w swoim wieku, to jest inaczej, bo rodzina jest rodziną, najważniejsza, ale pomimo wszystko jednak ten kontakt z swoimi rówieśnikami, z takimi samymi problemami, to na pewno dużo daje.
Utworzenie Koła terenowego w Brudzowicach było ze strategicznego punktu widzenia bardzo dobrym posunięciem.
Ja jak przeszłam na emeryturę, to zapisałam się do Związku Emerytów do Siewierza, do koła wtedy było jeszcze. I było bardzo dobrze. Jeździłam z nimi na wycieczki, na wczasy. Tylko problem stał się jeden. Ja musiałam wysiąść w Siewierzu w drodze powrotnej i nie miałam czym dojechać do Brudzowic.
Wśród zaproszonych gości był między innymi wicestarosta będziński Dariusz Waluszczyk.
Szanowni Państwo, z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować i pogratulować zarówno pomysłodawcom tego, aby takie koło terenowe w Brudzowicach powstało. Chciałem bardzo serdecznie podziękować również za działalność dla pierwszego przewodniczącego pana Tadeusza Surmy, dla całego zarządu ówczesnego tej pierwszej, można powiedzieć, kadencji, jak i obecnego zarządu. Życzę Państwu, aby to koło dalej tak prężnie się rozwijało, bo to Państwo tworzycie tutaj atmosferę, klimat, zapełniacie wolny czas seniorom, jesteście tutaj bardzo mocno w tym środowisku zintegrowani i to wszystko służy rozwojowi społeczności lokalnej.
Pracę koła docenia również zastępca burmistrza Damian Dawczyński.
dziesięć lat jest z jednej strony mało, z drugiej strony bardzo dużo. Jest dużo osiągnięć, dużo działań, które Polski Związek Emerytów Rencistów Koło Terenowe w Brudzowicach poczyniło w tym czasie. Wiele przedsięwzięć, wiele wycieczek, wiele spotkań. No bardzo wiele robią, aktywizują społeczność, ym, przeciwdziałają wykluczeniu i poprawiają jakość życia naszych seniorów.
Z okazji obchodzonego jubileuszu wręczono okazjonalne statuetki najbardziej zasłużonym członkom oraz drobne upominki z okazji pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Na uroczystości nie zabrakło okolicznościowego tortu oraz występów lokalnych artystów.
Jestem uczennicą Szkoły Muzycznej w Sosnowcu i uczę się śpiewać operowo. W tym roku kończę, dlatego kończę swoją edukację. Dlatego cieszę się, że mogę wystąpić. Jest to w sumie taki mój pierwszy występ poza murami szkoły, więc jest trochę stres, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze.
Wszystkim członkom gratulujemy i życzymy kolejnych tak wspaniałych jubileuszy.